Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Parallel Worlds i znalazłem Ostran. Ostran to jest broń dla kogo? Dla Willa? Nie, to jest pewnie broń dla naszego kolegi Morgana, jednakowoż aktualnie mamy ją w nosie, ponieważ Morgan jest niedoekspiony. I cóż, aktualnie znajdujemy się na bagnach, ale to nie byle jakich bagnach, bo bagnach, gdzie zwykła żaba czy osa potrafią być potężniejsze od wcielonego zła. Znajdujemy się na bagnach masowej zagłady Czarnobyl, to przy nich po prostu poziom G G Easy. Tyle jestem w stanie o tej lokacji bynajmniej powiedzieć. Naprawdę, to jest chyba naprawdę najcięższa lokacja w grze, no chyba że Korsania jeszcze będzie kolejną cięższą lokacją, ale o tym przekonamy się dopiero niedługo. Póki co jednak, ja jestem w stanie stwierdzić tylko tyle, że ta lokacja i jej poziom trudności to po prostu zupełnie inna bajka w porównaniu do innych lokacji. I to, że tak naprawdę w tym momencie tylko Will tutaj jest taki megalomańsko przydatny, a reszta składu tylko robi ze supportów. No cóż. Też atakuję te żaby, jak widzicie, sam z siebie. Czemu tak robię? Ponieważ zobaczcie, ile punktów doświadczenia za nie leci. Tak, zaraz zacznę wycinać te walki z tymi żabami, bo nie chcę pokazywać ich w nieskończoność, tych samych walk. Jednakowoż parę z nich pokazuję, ponieważ są to przeciwnicy, którzy są no, potężni w diabła, zresztą widać. cztery tysiące punktów obrażeń to nie jest byle co, zdecydowanie nie jest to byle co, a jest to wręcz przeciwnie bardzo, bardzo wiele. Mało tego, potrafi taka żaba obszarowo walnąć około dwóch do trzech tysięcy, nakładając przy tym truciznę, a więc jest się czego bać. Póki co jednak chodźmy w tym kierunku i zobaczmy, co nas dalej czeka. Klucz do jamy ciszy. Nie wiem, czym jest jama ciszy, ale może ją znajdziemy niedługo. Lekarstwo uniwersalne także jest dla nas. To jakiś dziwny posąg, a także... Samuelu, skoro tak mówisz, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu ci zaufać. Będziesz zadowolony. Zabir twierdzi, że potrzeba nam więcej ludzi. Nie wiem, czy jest to tutaj możliwe. Widzę, że Zabir nadchodzi. Sam powiem ci to, co ja ci przekazałem. Kiro, potrzeba nam ludzi. Posłuchaj, Zebir. Znalezienie ludzi to może nie jest taki wielki problem. Jak to, żeby byli oni przydatni, a nie polegali, a nie polegli spotykając jednego rozpruwacza. Poszukiwacze przygód? Czego tu szukacie?
Przybyliśmy tu, by zobaczyć, czy to miejsce jest rzeczywiście tak niebezpieczne, jak mówią. Więc nie pomyliłem się. Jesteście poszukiwaczami przygód. Można tak powiedzieć. Świetnie się składa. Nazywam się Kiro Rogini, a moi ludzie to Samuel i Zebir. Bardzo nam miło. Ja jestem... Na uprzejmości jeszcze przyjdzie pora. Sądzę, że jesteście zmęczeni podróżą. Zapraszam do swojego obozu. Nie jestem pewna... Idziemy! Z chęcią skorzystamy z zaproszenia. Cudownie! Wózek inwalidzki? Ktoś na wózku w takim miejscu? Powiedz, Kiro, o co chodzi? Nie będę owijał w bawełnę. Jesteśmy tutaj, by wykonać pewną misję. Ostatnio brakuje nam trochę ludzi. W związku z tym chcielibyśmy was prosić o pomoc. A czego konkretnie miałaby ta pomoc dotyczyć? Musimy wiedzieć, czego oczekujecie od nas. Oczywiście. Najmocniej przepraszam. Muszę cię przedstawić, Petty. Drodzy przyjaciele, to mój syn, Petty. Miło nam cię poznać. Mnie również. O co chodzi? Czy mógłbym z tobą porozmawiać? Sądzę, że tak. Idź, Samuelu. Dziękuję. Samuelu. Samuel przygarnął Petiego, gdy ten miał dziesięć lat. Od kilku lat opiekuję się chłopakiem. Muszę przyznać, że często zadziwia mnie, ile Samuel ma w sobie spokoju i cierpliwości. Opieka nad dorastającym chłopcem to, sporo wyz- to spore wyzwanie. To prawda. Jestem pełna podziwu. Kiro, czy możesz nam już powiedzieć, do czego potrzebujesz naszej pomocy? Jestem na tych bagnach po to, by znaleźć roślinę, która pomoże mi wstać z tego cholernego wózka. Jestem kaleką, chcę znów stanąć na swoich nogach. Co ma taką moc, by wyleczyć kogoś, przepraszam, ale jednak z kalectwa? Bluszcz mnicha. Och. To właśnie to, czego szukają moi ludzie. Potrzebujesz nas, by pomóc ci w poszukiwaniu tej rośliny? Zgadza się. Hmm, pozwól, że nim podejmiemy, się, podejmiemy decyzję, naradzimy się. Nie ma problemu. Dobrze przemyślcie sprawę. Za okazaną pomoc dostaniecie sto tysięcy org. Morgan ma rację. Zdecydujemy po krótkiej rozmowie. To nie może być pochopna decyzja. Kazałem przygotować wam pokój, tam będziecie mogli spokojnie porozmawiać. Zabir zaprowadzi, zaprowadź naszych gości do pokoju. Oczywiście. Gość wyglądający na pseudonorda, gość wyglądający na, że tak powiem, Araba oraz facet na wózku. Dziwny skład. Kiro kazał nam przygotować ten pokój. Myślę, że jest on dla was odpowiedni. Czujcie się jak u siebie w domu. Dziękujemy.
No to mamy dylemat. Uważam, że nie mamy wyjścia. Chcąc zdobyć tę roślinę, musimy odmówić. Nie zgadzam się. Moim zdaniem powinniśmy sprytnie wykorzystać tę sytuację. Koniec końców on chce dokładnie tego samego, czego my i my. Możemy wykorzystać sytuację i z jego pomocą zdobyć bluszcz mnicha. Chyba kpisz sobie, Rok. Nie mam zamiaru wykorzystywać inwalidy do własnych celów. Zgadzam się z Katariną. Takie zachowanie byłoby godne pogardy. Właściwie to sam nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Z jednej strony zgadzam się z dziewczynami, ale z drugiej strony nie mamy wyjścia. Taka jest moja opinia. Jesteśmy zmuszeni oszukać Kiro, a to co innego niż gdybyśmy chcieli to zrobić. Ta roślina jest nam potrzebna. Jeśli jej nie zdobędziemy, kto wie, czy damy radę powstrzymać opiekuna. Pamiętaj, że ma on kapłankę. Masz rację, czas działa na naszą niekorzyść, ale... ale musi być inny sposób. Musimy działać na własną rękę. Tak? Nawet nie wiemy, od czego zacząć poszukiwania. A co ty myślisz, Will? Właśnie. Powinniśmy twoim zdaniem zagodzić się oszukać Kiro i udawać, że mu pomagamy, czy nie? Eee... Nie możemy go oszukać. Nie zgadzam się wykorzystywać niepełnosprawną osobę do osiągnięcia naszych celów. Zastanów się, Will. Jeżeli w odpowiednim czasie nie, zadziała, nie zadziałamy, dojdzie do katastrofy. Wyobraź sobie, co szykuje opiekun. A jeśli posiądzie moc starożytnych i będzie mógł kontrolować potwory, to co? Wtedy nie będziemy mieli żadnych szans. Morgan. Czy twoim zdaniem cel uświęca środki? Nie. Ale w tym wypadku trzeba wybrać mniejsze zło. Oszukamy inwalidę, czy dopuścimy zagłady świata. Nie mówię z tego z przyjemnością, ale przekonałeś mnie. Musimy udawać, że pomagamy Kiro i zdobyć bluszcz mnicha. Nie popieram tego, ale rozumiem argumenty Morgana. Skoro większość z nas uważa, że powinniśmy to zrobić, to przedstawmy Kiro naszą decyzję. Chodźmy do niego. Pamiętajcie, musimy tak to rozegrać. Musimy. Cieszę się, że jesteś zadowolony. Jak mógłbym nie być? Spotkałem takich ludzi jak Samuel czy ty. Wiesz, Kiro, Zebir to strasznie dziwna osoba. Jest dość specyficzny, ale to uczciwy człowiek. Wczoraj zaganiał mnie za to, że za nim szedłem, a to była nieprawda. Chciałem pozabijać trochę śmierlików. Nie moja wina, że szedł w tą samą stronę. Co? Taki chłopak zabił śmierliki? Zawodow- zawodowcy mają z tym problem jak my. A taki ktoś zabija? Bitch please. Nie masz się czym przejmować, skoro tak mówisz. Dziękuję, że pomogłeś mojemu ojcu. Zawsze, jeśli tylko będę mógł, to będę pomagał Samuelowi, gdy będzie tego potrzebował. Mam nadzieję, że niedługo wyzdrowiejesz i będziesz mógł chodzić. Ja również mam taką nadzieję. Wierzę, że nastąpi to niedługo.
Ojej, mamy sterowanie postacią. Hurra, kim ty jesteś? Mam nadzieję, że niedługo dokończymy robotę. Jakiś gość losowy. Wszystko takie jest w takim stylu egipskim. Odejdź. Czy egipskim? Jakim egipskim? Takim islamskim. Taki Allahu Akbar. Co tu mamy? Coś do otworzenia na zamek. Jej. Mamy tutaj antidotum i namiot. Te otwieranie zamków czym dalej w grę, tym się robi mniej przydatne. Chociaż chyba dzięki niemu mam kilka eliksirów więcej, więc tak właściwie to... Hmm, ciężko powiedzieć, czy takie nieprzydatne. Tu już nic nie ma chyba. To był taki useless pokój, czyli taki bezwartościowy. Taki bezużyteczny. Useless. Kim ty jesteś? Po udanej walce należy coś zjeść. Może później pogadamy. Muszę kiedyś odpocząć. Ich kwestie jakby się troszeczkę połączyły. A ty kim jesteś? Zapraszam na zakupy. Co ty tu masz? A, pyły, orzechy, różane, namioty, puste, lekarstwa, wody, napary. O, raczej nic, czego potrzebujemy. Zapraszam ponownie. Cały czas tutaj się, się dzieje. Większość z nas nie potrzebuje snu. Jeszcze jesteś tu na chwilę, czy zamierzasz zostać? Raczej tylko na chwilę. Niektórzy w obozie wybierają walczyć. Porządna zbroja może uratować ci życie. Czego chcesz? Najlepsze wyposażenie tylko u mnie. Hmm, ostran już mamy. Smocze wąsy. Wow, katany ślepoty. Bierzem. Uzi, pistolet mocy. Bierzem. Najdziwnie-, najdziwniejszy dostępny model pistoletu. Hmm, bicz paraliżu. Bicz, który powoduje paraliż. Oczywiście, że bierzemy. Kły smoka. Ostrza tak mocne jak kły największych smoków. Magiczne puchlerze. Co najmniej dwa musimy wziąć. Tarcza olbrzyma. Płaszcz szczęścia, zbroja, hełm ciężki. Czacha bestii. Diadem izotomii. Korona arcymaga. Tylko już mamy jedną. O, koronę arcymaga, maska zabójcy. Możemy ją założyć naszej Katarinie, to jest całkiem niegłupie. Rękawice ciężkie, skórzane, lekkie, złoty na... To już koniec? Tak, koniec. No dobra. A więc przebierzmy się troszeczkę. Will na swoje nowe ostrza, które to były kły smoka, sto dziewięćdziesiąt dziewięć ataku.
Załóżmy także, tu akurat nie mamy ze zmiany, tu też nie. Tu raczej też zaklęty naszyjnik, to jest dość fajne, ale pominiemy. Tu mieliśmy miejsce właśnie maskę. Mi się wydaje, że właśnie na maskę zabójcy. Czy Katarina z tego zadowolona nie będzie? No ale cóż, nie ona tu decyduje, całe szczęście. Bicz paraliżu. Bicz bogów oferował więcej obrony, tak, ale jego atak jest nieporównywalnie mniejszy. No i pistolet mocy. Wow, te nazwy. Także Marcelinie oraz naszemu tutaj żołnierzykowi przydałoby się zmienić puklerz. Nasza kapłanka nic nie może nosić w drugiej ręce, gdyż walczy w dual wieldingu, czyli za pomocą dwóch broni. I zapiszmy grę poza tym. I także udajmy się dalej. Bo czemuż by nie. Witam, możesz przyjść tutaj noc, koszt to tylko sto pięćdziesiąt org. Nie, dziękuję, mam dużo orgów, ale nie potrzebuję. Nie lubię uciekać z pola walki, ale czasem trzeba. Zobaczymy, co czeka nas tutaj. Pomocy! Co się stało? Aquaris zatkało na bagnach. Jeśli czegoś nie zrobimy, wybije nas wszystkich. Biegniemy, prowadź. Co to za bestia? Samuel. Nie ma czasu, pokażemy temu potworowi, gdzie jego miejsce. Oto Aquartis, kolejny boss tej gry. Czy będzie na poziomie Brodulusa, czy nie? Zaraz się o tym przekonamy. Przyspieszenie Wida. Wodne spirale. cztery tysiące siedemset obrażeń to całkiem sporo, jak nie spojrzeć. Izochromia drugiego stopnia. Widzę, że na niego nie jest zbyt efektywna, ale combo zdecydowanie będzie. Poproszę o siłę armii. Siła armii nam się przyda. Będziemy silni jak cała armia. Właściwie to już jesteśmy. Warci co najmniej z dwa plutony. E, umiejętności, przedmioty oczywiście. Jakie przedmioty? Co ja gadam za głupoty? Oczywiście, że mam pełnej mocy. Pełna moc! Wszystko do silników. Umiejętności, combo. Niestety Weedowi atak się nie zwiększył, co jest dość smutne tak naprawdę, szczerze powiedziawszy. A przeciwnik spudłował. Buu, taki potężny bossa pudłuje? Co to ma być? Izochromia. Fokus. I po bossie. I zdobyliśmy anakondę. Biedny boss, taki miał być potężny, a tak szybko upadł. Samuel, Samuel! Och, wszystko w porządku? Żyje, więc chyba tak. Co się stało z Aquarisem? Aquaris to już przeszłość. Samuelu! Kiro, Petty. Jak tylko usłyszeliśmy, co się posta- coś się postanowiliśmy tak przybyć jak najszybciej. To zdanie, to zdanie nie ma żadnego sensu. Dziękuję. Nic ci nie jest, tato?
Jak widać, jestem cały i zdrowy, jestem trochę poturbowany, ale nic mi nie będzie. Tato, tak bardzo się martwiłem. No muszę przyznać, że gdyby nie nasi nowi przyjaciele, mógłbym zostać posiłkiem tego potwora. Wiedziałem, że jesteście potężni. Dziękuję za uratowanie Samuela. Nie ma za co. Właśnie. Rozgromienie takiego potwora to dla nas przyjemność. Powiedzcie mi, czy podjęliście już decyzję? Tak, zdecydowaliśmy się ci pomóc. Cudownie. Teraz jestem pewny, że niedługo stanę na swoich nogach. Z pewnością. Proponuję teraz odpoczynek. Samuel musi wydobrzeć, a wy również. Od jutra zaczniemy poszukiwania. Dobrze. Tu. Cutscenka time. Jakoś nie mogę spać. Chyba to powietrze bagniste tak na mnie wpływa. Niedługo stanę oko w oko z opiekunem. Pomszczę wszystkich. Wyglądanie przez okno może łatwiej. Wyglądanie przez okno może łatwiej będzie mi zasnąć. Zabir? Samuel? Ciekawe, o czym tak żywiołowo rozmawiają. Muszę się dobrze ukryć w oknie, żeby mnie nie zobaczyli. Opanuj się, Zebir! Wydaje ci się, że jesteś sprytny? Zauważyłem, że tobie się tak wydaje. Nie dam ci się wyrolować, pamiętaj o tym. Nie wiem, o czym mówisz. Nie miałem zamiaru nic takiego robić. Skąd u ciebie takie podejrzenia? Ja już swoje wiem. Ta dyskusja nie ma sensu. Prześpij się z tym i zastanów się, o co, co mnie oskarżasz. Nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi. Mam cię dość, Samuel. Uważaj na słowa. Ty też uważaj. Porozmawiamy, jak się uspokoisz. Dobrych snów. Wzajemnie, Samuelu. Dobrze to rozegrałeś. Wiem. O cholera, przecież to... Cieszę się, że już jesteś, tak jak się umówiliśmy. Wszystko gotowe? Tak, przygotowaliśmy wszystko, powinno się udać. Ja już nie będę tutaj wracał. Rozumiem, że to wszystko załatwisz sam. Zrobię co trzeba. W takim razie chodźmy, trzeba się pośpieszyć. Dobrze. Co tu robi ten doktorek? Cholera! Bliźniacy są też na bagnach. Knują coś z Zebirem. Hej, ludzi! Może nie będę ich budził. W końcu powiedzieli, że dzisiaj, dziś tu nie wracają. E, może lepszym rozwiązaniem jest zasnąć i rano przemyśleć sprawę na spokojnie? Tak zrobię. Tutaj nic nam nie grozi, przynajmniej mam taką nadzieję.
Nie! Dlaczego? Kto się tak wydziera? To chyba Petty. Coś musiało się stać. Chodźmy, musimy to sprawdzić. I znowu kontrolujemy samego Willa, chociaż kazali nam iść ogólnie, że wszyscy. No cóż. W tej grze nie ma pokazanych członków zespołu, tak samo jak na przykład w Pokemonach nie ma pokazanych członków zespołu. Ojcze! Co się tutaj stało? Nie wiem. Gdy rano wyszedłem z obozu, takiego go już zastałem. Samuel jest martwy. Z tego co widzę, ktoś musiał zaatakować go od tyłu, a potem wbić mu nóż prosto w głowę. To straszne. Należy szybko znaleźć winnego i go ukarać. Zabić mo- zabiję mordercę własnymi rękami. Petty, wiem, że to dla ciebie ciężka chwila, ale postaraj się uspokoić. Nie uspokoję się, dopóki nie znajdę mordercy. Musimy zawiadomić Kiro, on pewnie nie wie jeszcze, co się stało. A zajmijcie się Samuelem, a my pójdziemy do Kiro. Dobrze. I my chyba wiemy, kto zabił tak naprawdę. Hmm, dziwne. Co ten nóż robi? Kiro? Dobrze, że jesteście. Zobaczcie, co znalazłem. Sztylet? Kiro, co ten sztylet ma znaczyć? Właśnie się zastanawiam, skąd to się tu wzięło. To ty zabiłeś Samuela! Co takiego? Co ty mówisz? Samuel nie żyje? Niestety, Kiro, Samuel został zamordowany. Uważacie, że ja to zrobiłem? Ktoś mi podłożył ten nóż, nie mam z tym nic wspólnego. Wierzymy ci, Kiro. Nie! To, że jesteś na wózku, nie znaczy, że nie ty, to nie ty zabiłeś Samuela. On miał do ciebie pełne zaufanie. Odwrócił się na moment, ty uderzyłeś go, upadł na kolana, a ty, Kiro, wbiłeś mu w głowę sztylet. Oszalałeś? Co to za bzdury? Nie mam nic wspólnego z tym morderstwem. Petty, chyba jednak trochę przesadzasz. Rozumiem twój ból, ale czy naprawdę wierzysz, że Kiro mógł to zrobić? Fox ma rację. Twoje przypuszczenia są bardzo naciągane. Ból nie może pozbawić cię trzeźwego myślenia. Co wy tam wiecie? Uspokój się. Petty, śmierć Samuela nie jest dla mnie najmniejszym zaskoczeniem, nie jest dla mnie mniejszym zaskoczeniem niż dla ciebie. Wiesz, to był mój przyjaciel. Kłamiesz, kłamiesz. Wszystko kłamstwa. Zabiłeś mojego ojca. Teraz sam zginiesz. Musimy cię powstrzymać, Petty. I co, mam walczyć z tym Pettym? Czy on w ogóle wytrzymał chociaż jedno combo? Wiesz, niby walczył z tymi osami. Petty, nikt mnie nie powstrzyma. Pomszczę ojca. Zdobyłeś pięć tysięcy doświadczenia. Niby on walczył z tymi osami. Hmm. Petty. Nie ma się co dziwić, gryzie go ta sprawa. Na pewno. Nie wiem, co mam robić. Jestem załamany.
Mam nadzieję, że chociaż wy mi, nie, mi wierzycie, że ja nie ja jestem winny. Wierzymy, Kiro. Sęk w tym, żeby inni ci też uwierzyli, ale kto mógł to zrobić? W nocy widziałem, jak Zebir i Samuel kłócili się, to jeszcze niczego nie dowodzi. Nie, ale Zebir spotkał się ze znanym nam jednym z bliźniaków, szalonych lekarzy. Co ty mówisz? To prawda. Zebir jest w zmowie z tymi ludźmi. W takim razie wina Zebira jest przesądzona. Kim są ci bliźniacy? To ludzie, którzy uważają się za naukowców. Oni zabili moją rodzinę. Są bardzo niebezpieczni. Bardzo. Zastanawia mnie, mnie, co tutaj robią. Skoro tu są, muszą mieć ku temu ważne powody. Powiedzcie mi, czy Zebir był obecny, gdy znaleźliście martwego Samuela? Nie było go. Idę o zakład, że już się nie pojawi. Przynajmniej nie jako przyjaciel, Kiro. Może przeszukamy jego pokój. Możliwe, że zostawił tam jakieś dowody zbrodni. Dobrze. Jak tylko coś znajdziecie, przyjdźcie mnie poinformować. Tak zrobimy, ale powiedz, gdzie jest jego pokój. Niedaleko waszego pokoju. Poznacie go po włóczniach przymocowanych do ścian. Uważam, że nie powinniśmy cię zostawić samego. Możesz być w niebezpieczeństwie, bez obaw, poradzę sobie. Ruszajcie już, ja czekam na wieści, co znaleźliście. A ja mówię, do kolejnego odcinka. Na razie i cześć.